Dzień dobry, witam dzisiaj wszystkich na bardzo krótkim filmiku, także dla tych, którzy nie lubią filmików, które są długie, ale ja zawsze przypominam wszystkim, że mo- można go obejrzeć dwa, po paru częściach, kilkakrotnie ten sam film, lub można go przyspieszyć prędkością, która jest na każdemu jak dowolnie, każdy ma wolną wolę, rób ta co chce ta, <laughs> ale to nie o to chodzi. Dzisiaj krótki filmik. Yy, Chciałabym podzielić się z Wami na temat symptomy niebiblijnego, fałszywego nawrócenia. Jest to sześć symptomów, które ja, ja, do, do, do których ja doszłam, po prostu sumowałam je w sześć symptomów i przechodzę teraz do, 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 do esencji tego całego filmiku. Sześć symptomów fałszywego nawrócenia, które ujawnia się przez to, w co fałszywie nawróceni ludzie wierzą. A więc numer jeden. Możesz stracić swoje zbawienie. Tacy ludzie cały czas mają obawę lub gdzieś tam z tyłu w ich głowie tkwi taka niepewność, czy to rzeczywiście to jest to, czy to mogę stracić, czy oni uważają, że mogą stracić to zbawienie, porzucić, czy jeszcze coś. Numer dwa. Podstawą zbawienia nie jest wyłącznie wiara. Tacy ludzie wierzą, że nie tylko wiara jest podstawą zbawienia, także oni w to wierzą. Numer trzy. Zbawienie jest przez wiarę, ale wiara nigdy nie jest sama. Prawdziwa wiara zawsze ma uczynki. Numer cztery. Wiara znaczy coś innego niż znaczy. Na przykład oddaj swoją wolę Bogu, zrób Jezusa swoim Panem, słuchaj Pana Jezusa, musisz się wyrzec wszystkiego. Numer pięć. Przestałem grzeszyć. Tacy ludzie fałszywie nawróceni uważają, że oni przestali grzeszyć, bo przestali na przykład palić papierosy, czy pić kawę, nie wiem co jeszcze, czy żuć gumę. Numer sześć. Muszę wytrwać w swojej wierze do końca mego życia. To są właśnie symptomy fałszywego nawrócenia. Od razu mówię, tak jak z każdą chorobą, te symptomy mogą wszystkie uczestniczyć w fałszywym nawróceniu lub możesz mieć tylko jeden symptom. Ja mówię teraz do fałszywie nawróconych ludzi. Możesz mieć dwa symptomy lub sześć, lub trzy, lub tylko cztery, lub jeszcze coś innego. W każdym bądź razie taka jest prawda i musiałam to zaadresować w jednym filmiku.
gdyż jest to ważne. I to wszystko na dzisiaj. Błogosławię wszystkich słuchaczy w imię naszego Pana Jezusa Chrystusa, jedynego Zbawiciela. Jeśli ktoś ma pytania na ten temat, to zawsze podaję maila i proszę wysyłać i bombardować mnie pytaniami, szczególnie dla tych, co widzą, że, że podeszli do tej sprawy poważnie i przeegzaminowali sami siebie, zauważyli, że mają jakieś symptomy. Bardzo bym chciała im pomóc w wyleczeniu ich, przez to, że powołam się na słowo biblijne. I to wszystko. Do usłyszenia.